Ostatni film z unikatowych Happy Meali ze świnką Peppą bardzo się wam spodobał, dlatego dziś ponownie jedziemy do McDonald's po Happy Meal, tym razem Treasure X, więc kto jest fanem Treasure X, zostawia <laughs> i subskrypcję na tym kanale. Jest trzydzieści stopni, a wiecie, co smakuje najlepiej, kiedy jest trzydzieści stopni? Śmierdzo... pachnący cheeseburger. Okej, najpierw muszę zawinąć kluczyki do auta mojemu kotu.
Moments later.
Dobra, jesteśmy już w aucie. Mój kot na szczęście nie zauważył, że zabrałem mu kluczyki. Jest dzisiaj trzydzieści stopni, klima ledwo daje radę. Napiszcie, ile u was w mieście jest dzisiaj stopni, bo ta fala upałów normalnie wykańcza, ale zaraz jakąś minecraftową kolkę, czy tam inny napój, jaki będzie w zestawie, wypiję. Mam nadzieję, że będzie zimny i będzie git, ale najbardziej nie mogę doczekać się tego, jakie w środku będą zabawki. Dobra, jesteśmy już pod McDonaldem, podjeżdżam pod McDrive'a, szybko kupujemy i wracamy odpakowywać. Uwaga. Dzień dobry, ja jestem Paweł Malinowski, przyjechałem pod te Mac zestawy Happy Meal Treasure X.
Zabawki mamy dziewięć, pięć, jedenaście, dwanaście.
To właśnie takie poproszę.
Każda inna, tak?
Każda inna niech będzie, widzowie będą zaskoczeni. Dobra, zapłacone Happy Meal X Treasure X. Odbieramy teraz zestawy i lecimy, lecimy. Ja się nie mogę doczekać, co jest w środku i jakie będą w ogóle rzeczy tam w środku jedzeniowe. Pamiętajcie, aby pisać w komentarzach, które kolejne zestawy McDonald's mam nagrać na odcinku, a teraz moje minecraftowe zestawy już będą odpakowywane za trzy, dwa, jeden, teraz! Zium, który pierwszy, który pierwszy? Nie wiem, czy bardziej nie mogę doczekać się tego, żeby zobaczyć, jakie jedzenie będzie w środku, czy tego, jaka zabawka będzie w środku tych Happy Meali. Dobra, więc otwieramy pierwszego Happy Meala, a w środku... Wow! Wow, wow, wow! Zamiast frytek, patrzcie, bo tutaj powinny być frytki, są marchewki. Ej, w Minecrafcie jeszcze tutaj powinno być takie, wiecie, zielone, ta natka. A tutaj mamy normalnie taką chrupiącą marchewkę. A S M R. Dobra, sprawdźmy, jak wygląda ten burger. Patrzcie, jest w opakowaniu od cheeseburgera, ale zanim go odpakuję, muszę wam pokazać, co dostałem do picia. Zamiast jakiejś coli czy iced, wiecie, to normalnie, jak w Minecrafcie, wiadro z wodą, moi drodzy, z wodą, zdrowo, zdrowie. No dobra, ale jak wygląda specjalna minecraftowa kanapka w Happy Mealu? O, tutaj... Co? Spójrzcie, to... Ja nie mogę, to wygląda jak ten kotlet w Minecrafcie ze świni upieczony. Patrzcie na te paski tutaj. Pięknie. Czy odważę się to jeść? Mm, nie lubię jeść świnioczka. Wiecie, jak bardzo kocham świnkę Peppę, prawda? Mm, no, do, no dobra, widzowie, ugryzłem, ugryzłem kawałek, żeby zobaczyć, jak smakuje, ale to chyba nie są moje ulubione smaki. Przejdźmy do zabawki. Właśnie dlatego nie ma tych Happy Mealów dostępnych w sprzedaży dla każdego, bo jak widzicie, ta zabawka kosztuje chyba z trzydzieści pięć złotych, a Happy Meal jakieś, nie wiem, osiemnaście, dwadzieścia? Więc jest to tylko dla mnie produkt, abym mógł pokazać wam, Moim ukochanym widzom, oczywiście tym, co mają subskrypcję, tym, co mają subskrypcję. Jak ktoś śledzi mnie od dawna, ten pewnie widział odcinek z tymi Treasure Xami. Wow, będę musiał kopać łopatą, łopatą.
Moments later. More moments later.
Co jest w środku? Pokaż, kotku, co masz w środku? Wow, to było naprawdę satysfakcjonujące. O, widzowie, prawie oberwaliście. Sorki, jeśli ktoś dostał. Tutaj chyba będzie szlamik. Ojej, serio, jest giga glucior. Pierwsza zabawka to minecraftowy pająk, ale trochę wygląda jak meduza. Ale dobra, sprawdźmy, co kryje się w skrzyni. Czy będzie złoto? Czy będzie złoto? A, to mi nie wygląda na złoto, ej. Uważajcie, żeby ten pająk na was nie skoczył! Dobra, otwórzmy sobie kolejny zestawik. Ciekawe, co będzie w środku. I moi drodzy, tutaj jest oczywiście zabawka. Są... Co? Ziemnioczki w ogóle? Ej, a co to jest tutaj? W rogu? Co to? Wow, czajcie? To jest jakiś potion, ej! Zaraz wezmę kilka łyków i zobaczymy, zobaczymy, czego on mi doda. Ale co to są serio normalne kartoszki? Normalne ziemniaczki, patrzcie, i to w skórce. Oni serio wzięli sobie tego Minecrafta bardzo do serca. To chyba dam mojej babci, żeby ugotowała mi jakieś talarki. Nie będę przecież jadł surowego ziemniaka, jeszcze zachoruję. Wow, wow, ej, a tutaj nie ma burgera. Tutaj, co tu jest? Tutaj powinny być nuggetsy normalnie. What? W Minecrafcie są grzyby, ale są, są brązowe, a to są białe pieczarki normalnie. A wiecie, że pieczarki można jeść na surowo? Serio, są przepyszne, spróbujcie sobie. A, a przejdźmy dalej. Paweł, Paweł, wydaje mi się, że, że ten zestaw, który przed chwilą otwierałeś, to był, to była wersja wegańska, a albo wegetariańska. Nie wiem, nie rozróżniam. Chomiki, chomiki są ziarnowcami. Chomiki jedzą ziarno. Otworzę zabawkę, ale najpierw napiję się tego potiona i zobaczę, co on mi daje. A ty pamiętaj, drogi widzu, aby zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Na zdrowie! Mmm. Mmm. Dodał mi dodatkowe życie, świetnie. I pisz w komentarzu, jakie Happy Meale McDonaldowe chcesz zobaczyć w kolejnych odcinkach. Najlepsze prezenty i gadżety znajdziesz na w w w kropka chomiksfir kropka p l. Koszulki, maskotki, kubki, breloki, tatuaże i wiele, wiele innych tylko na chomiksfir kropka p l. Kto nie może doczekać się, żeby zobaczyć, co jest w środku? Chomik Świr! Ja nie mogę, drogi widzu, ja nie mogę, ale bardzo lubię się przytulać, się przytulać. Oj tak, Chomik Świr to najlepsza maskotka, dostępna tylko wiecie gdzie. Oj, wiecie, ale te wióry tutaj lecą.
Lodowy, a raczej śniegowy biom. Ale żeby do tego się dostać, potrzebne mi, oj tak, narzędzie. Jest to znów łopata. Co kryje się pod tą śnieżną kopułą? Widzowie, powiedzcie mi, czy bardziej wolicie lato, tak jak jest teraz, bardzo piękna pogoda, no normalnie essa na plaży, czy jak jest zima i minus trzysta stopni? I teraz z tego co pamiętam, to w środku nie będzie szlamiku, tylko jakiś taki dziwny, dziwny proszek, do którego trzeba dolać wodę? Widzowie, czy ja dobrze pamiętam? A nie, tutaj jest, patrzcie, taki piasek kinetyczny, wow! Mega satysfakcjonujący, a ciekawe jaka trafiła mi się figurka. Ci, którzy mają spostrzegawczość tysiąc, już wiedzą. Trafiła mi się ona, ona, wściekła Steve'a żona. A co kryje w tej, w tej kurcze <laughs> skrzyni? Open the chest. Nie, liczyłem na złoto, a dostałem jakiś marny drewniany łuk. Co to ma być? Zjedz to, no masz. Dobra, ja zabieram się za odpakowywanie trzeciego Happy Meala, a ty, drogi widzu, napisz mi, pod jaką postacią najbardziej lubisz ziemnioczki, łódeczek, frytek, talarków, czy... czy może takich fajnych zabaweczek, a w środku... No nie! O wilku mowa, znowu ziemnioki, znowu nieobrane, jakbym je z ziemi w Minecrafcie wyciągnął. Ale o kurcze, o kurcze, ta buła jest chyba z trzy razy cięższa niż była tamta. Sprawdźmy, co to jest. Tamto było ze św... O, ja nie mogę, jaki kotlet! Ej, tamta buła była ze świni, a ta jest chyba... Tak, wow, to wygląda serio jak w Minecrafcie, no patrzcie na to. Prawdziwa wołowina, wielki kawałek. O, to sobie zostawię na kolację, drodzy widzowie, bo przed chwilą się napchałem tymi pieczarkami i tamtym poprzednim burgerem, ale mega dziwi mnie to, nie? Znowu wiadro, ale tym razem z białą cieczą i słuchajcie, uwaga, napiję się. Uuu, oni do, oni do tego dali, słuchajcie, mleko. No nie, średnio pasuje mleko do takiego burgera wołowego. Napiszcie, widzowie, zjedlibyście coś takiego? Albo jak Oreo na przykład, maczane? Nie, ja nie będę tego robił, bo potem nie zjem. Hardkorowe otwieranie. Wow, obym nie uszkodził zabawki. Dobra, może lepiej tak nie robić, bo jest dwudziesta czwarta trzydzieści. Jak przyjdzie sąsiad, to mi odgryzie głowę i nie będę miał głowy. Wow, widzę, że tutaj będzie znowu szlamikowy temat. Jak chcesz zobaczyć cały odcineczek z tych Treasure X Minecraft, to jest na kanale, możesz sobie wpisać i obejrzeć, ale teraz najważniejsze jest o to.
Wydostanie figurki. Świder. Świder świdruje, ale tutaj świdruje. No nie, przez taką dziurę nie wyciągnę tego, więc muszę zrobić niezłą rozpierduchę. I uwaga, szlamik, szlamik, pokaż rogi, dam ci... Co to? Czy to świnka Pepa? Ej, nie, jeśli kochasz świnkę Pepę, to koniecznie musisz zobaczyć na kanale Moja reakcja na reakcję ze świnki Pepy.
Pani Królik jest lodziarką.
Pani Królik jest lodziarką, nie, dobra. Ten odcinek chyba, chyba jest za mocny. Ci, co nie wiedzą? Ci, co wiedzą. Puk, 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 drogi widzu, jeśli masz pomysł na taki odcinek lub inny, napisz mi najlepiej na Instagramie, to jest moja nazwa, patrz, tutaj wchodzisz na moje konto, tutaj klikasz wiadomość i piszesz do mnie na przykład: Paweł, nagraj fajny film i ja najczęściej tam odczytuję. Wow, spójrzcie, jak ten aksolot, czyli salamandra meksykańska w prawdziwym życiu pięknie się prezentuje. No mega, mega słodziak. Mam nadzieję, że masz w skarbcu złoto, bo jak nie, to, to nie ręczę za siebie i... No nie, to jest jakiś kurczę Nemo, czyli błazenek, ale z ciebie błazen. Paweł, Paweł, nie obrażaj, nie obrażaj błazenka, on nie jest błaznem. Za to ty, Paweł, jesteś giga zabawnym youtuberem. Łapka w górę dla Pawła. U, teraz łapka w górę! Ostatniego Happy Meala możecie obejrzeć na moim Instagramie oraz TikToku. Wbijajcie, tutaj są moje nazwy. A najbardziej puszysty chomik na świecie, dostępny tylko na w w w kropka chomik świr kropka p l. Zapraszam, jestem mięciutki, mięciutki.